Pojawi się Krasny Drakon, w nie zapnę ekranu To logotyp EA, kolektyw BioWare'u Grupa ludzi was chodzi na morożnych rybiach Komandę grupy nagrać, co to on chodzi Morrigan, są jest to nie a na wablomki adresy Nada a grycz to widmo skrywaje za sekrety. To no już dalsze wiecie, nam boleje krepki. W gorach i to nie słyszaj retki. Gero i reszty, za sas, tion z gałowy. Mu i czempion katka, pysznał ka Kto to wyprosił a ruszy, Gero i falto. upal Gruzyje w nerwach, kto pilnie ataka, podaż nada. Тем ми звали через героя, нужна я его помочь. Старость пропадцу, в темноте, ночи долго, только мало дождь Монстры стрывый в пучину последний получший плезад и сунали по двоих другим попилась приеду опасность и страницу Рыпота без дал на смену, зажал ней опоздали Могический снег, отвочел рядом их этого не ожидали Эмиса на переднем плане, Его убить надо Да я на это живать Это как красота Ну да. И полнила, а в секунду убила оккупантов. Прыгнула на скалу, чтобы выстрелить. Готова. ва. сколько солдат для андрасти, можно засекать с... Пусть твой стрел въедет в морозный вечер. Стрел полетела, уже ее видно на небе. Стрел попала в амиссара, не говори моего судьбе. Морикан, теперь звезд, давай и примери его силу. Dziewuszka tylko stalka swoją z waju Pozwoliła monstru biegać, na stupył zryw Iźmia praw pillałaś, ale jej od zryw A bieżała priam, a stawiała, gerowała z zapniciami Ab nie miała spółka, z pałka, baj graje z wrogami A stryj kłunki pity jest cieo, maryka nie kończyła I gra, prada żesa, hujna, pachaja na czałość. Drakon Pavleta jest to, eto zawidźli Zleciał i swój ogień przymienił Heroi wiele być, bo że zostanie UŻY blisko Drakon przy ziemnica, jadą o pewnie Decyduje drakon przy ziemnica Gieroj już Eto zawiecił A spawsa drakon wrócić gero face to face Monster pierwej w ciebie paralizną jeść. nas ja na Lejana zwlekła w niemanie, na została dziwna. Drakon chwał Chciał odprosić sestrę, Użył dawno. A teraz zatrudni w mieście, i przeciwnika. Bez zatrudnień, Czesła bitwa, Bez lika. Ja, Morgan, to z pojedynki, Zrób, co się modli. Drakon odkarmliwał, W łóżku jego fajmań. Zamierza umrwać, czego stało na mrozie? Hero i podeszł niemu, się piszczyć niewrot, spychył na dudyzera, już skończyli, zrekomenduję grać, trkomenaj, czy Dragon Drakon Origins. Drakon to jest wszystko, to zleczyli, i swój agon przymienił. Gero i wielopićutki, bo wszystko zostanie już blisko. Drakon przyziemny, zariadą obelisko Lecz ja już ci, drakon, przyziemny Sa, gieroił, już eto zamiecił A stał drakon, wrócił face to face Monster znaczył pierwszy pierwy w ciepiu, się